Hej wam, z tej strony MrKlocuch12 i w tym filmie chciałbym wam trochę opowiedzieć o mojej nowej akcji, która nazywa się Pley Next, projekt polskich kanałów na YouTube, bo jestem już dosyć sławny, mam 13 widzów i 8000 odświetleń moich filmów i właśnie chciałem trochę pomóc wam, moi widzowie, moi fani, żebyście też stali się trochę sławniejsi, bo naprawdę widziałem niektórych filmy i są naprawdę bardzo, bardzo fajne, ale mają mało widzów. I chciałem właśnie zrobić taką akcję. Teraz wam nieco o niej opowiem. Mianowicie możecie tutaj zgłaszać do mnie w odpowiedziach wideo takie filmiki z kategorii Let's Play, Gameplay, Machinima i wideo recenzja. I ja razem z osobami wspierającymi tą akcję, to są CTSG, RockAlone2k, Minecraft Gremu, Pałownik, Barbara Kwarc, JJ Andrzej, Robin Snowboard i Kupsonek 123. Wybierzemy najlepsze filmy i prace i rozreklamujemy was w świecie YouTube. I właśnie jak tutaj dalej wam opowiem, co trzeba zrobić. Musicie dać w odpowiedziach wideo taki filmik, na którym właśnie robicie tą jedną z czterech kategorii, jedną z tych rzeczy. I ja to potem oceniam i w następnym filmie was rozreklamuję i dam link do waszego kanału. I filmy będą pojawiały się co tydzień. I jeśli chcecie więcej, znaczy wiedzieć, kiedy będą takie filmy, to wystarczy, że klikniecie na ten napis subskrybuj pod tym napisem YouTube i wtedy będziecie subskrybowali mój kanał i będziecie wiedzieli, kiedy są nowe filmy tam i w ogóle. I to tyle. Żegnam się z wami i do następnego filmu.